Hejka, wiem, że wyglądam jak jakiś ćwok, ale się dopiero umyłam. Witam Was dzisiaj na moim kanale, jednak to będzie ostatni odcinek z mojego pokoju, bo dzisiaj jadę od razu, od razu, bo dzisiaj jadę do Warszawy. E, także jest godzina czwarta dziewiętnaście. E, no, za jakieś dwie godziny mam pociąg. E, także cóż mogę powiedzieć, ja się właśnie umyłam, w ogóle nie zmrużam oka, jeśli chodzi o dzisiejszą noc, bo to jest właśnie nadszedł ten moment, w którym się wszystkim stresuję, myślę za dużo i tak dalej. No bo jednak wymiana jest bardzo blisko, a ja się jednak, jednak się stresuję. Tak myślałam, że a, nawet nie tak bardzo, ale jednak tak. No i co, idę sobie zrobić kawkę i się szykuję, bo mało czasu. Pokażę Wam w ogóle, bo już sprzątnęłam mój pokój tak na tip-top, w sensie tu mam rzeczy, które dzisiaj założę, tam jakieś kosmetyki, tutaj jakieś pierdółki, to też muszę jeszcze spakować do podręcznego, ale ogólnie jest czysto, tak jak nie było. Nawet lustro wymyłam, kurze umyłam, także, także jest git, malina. Dobra, no to zapraszam Was do oglądania, nie przedłużając już. Także mam już swoją kawkę, powoli robi się jasno, na razie jeszcze w sumie nie widać. No i e, zbieramy się, bo mało czasu. Jest już czwarta czterdzieści, a ja o piątej trzydzieści muszę wyjechać, czyli mam w sumie prawie godzinę jeszcze. Więc jeszcze muszę tak ostatecznie się spakować, no pomalować, ubrać. Boże, jeszcze dużo mam do zrobienia, mam tylko godzinę.
Just wanna laugh about it all night long. Somebody's gonna have to carry me home.
Także jesteśmy już w Galerii Krakowskiej, więc zdążyłam, ledwo, ale zdążyłam. No i mamy auto, pociąg. <laughs> Pociąg za dwadzieścia minut. No luz, damy radę.
Chcę mówić.
Dobra, to mów. Ej, nie, jest w ogóle pod złe światło.
Siema, jedziemy do Warszawy.
Wiecie, ja to taki <laughs> operator.
Już nagrywasz tego vloga, czy nie?
Powiem trzy, cztery.
No to siema, jedziemy do Warszawy.
Ania, siema. Jedziemy do Warszawy z moimi kochanymi girlsami, dziewuleńkami.
Dziuboleńkami.
Tam e, Ania jest operatorką, tu mamy... <laughs> Tu mamy Kaję.
Kaja.
Tu mamy Olgę.
Ja.
Tu mamy Beatę.
Hej, a tam jakiś...
I moją Marysię.
Tam nie patrzył jakiś człowiek.
Nie, no i w ogóle, kochani, to ja.
A tu mamy Olę. Widzę, że się przerzuciło ze mnie na Olę. Znaczy na odwrót.
No, e, no to co? Będzie fajnie.
Będzie zabawa.
All I want, all I want, 'cause I don't even know my
Tak, pomyślałam sobie plasterek. Przerwany.
I don't want another partner, so don't try and break the spell. 'Cause I can't even understand me, so don't think that you can help. When I say things and see things, there's no way.
No, ogólnie to idziemy właśnie do apartamentu, gdzie będą mieszkać te wszystkie dziewulenki, które tam idą. I tutaj.
Te kobiety.
No, a ja będę mieszkała z rodzicami gdzieś kilometr od lotniska, a tu jest dziesięć kilometrów. No. I lecimy.
Nagrało się? Nagrało się.
Właśnie tak. Tu jest.
Dobra, może ściągniemy?
Ej, ładnie, ładnie, bardzo ładnie.
Plus jeden. No w sumie tak, bo tu myła teraz jest mokre się podłoga nawet.
Ale wypada.
Ej,
Najmniej, Ania pokój Andziaks. Zapraszam, to jest pokój mój i Olgi oczywiście.
A tu jeszcze... O!
Piękna sypialnia dla pięknych dam.
piękna. Właśnie.
Dzięki.
No i ta kanapa rozkładana.
O, nice.
Mamy wannę, Jezu drogi.
No, można umierać.
Nice!
Lecimy.
Ej, sprawdź, czy jest też w lodówce, można...
But what am I
To nie znam słów, co mają jakiś większy sens. Trochę życia. Jeśli tylko jedno, jedno tylko.
to do? I'm just trying to be honest. I
No wiem?
No. Ej, zrób coś fajnego z tą pizzą.
Co ja mam zrobić?
Zaprezentują dobrze.
Miam.
Dobra, będzie.
To jest
Nie no, kochani, ogólnie moi rodzice już są, także... No, dokładnie. No, ale moje, moje rybki dziebuleńki idą na, do Biedronki.
Nie, nie, będziemy cię odprowadzić do auta, a no właśnie, my cię odprowadzamy, nie idziemy do Idziemy cię odprowadzić.
<laughs> Bez lokowania, tak. A, właśnie, właśnie.
To, bo nowi doświadczenie.
Słodziaki, racja, racja. Źle to pisałam. Chodź, Maryla. Tak naprawdę ona nie ma na imię Maryla, to jest Marysia, ale wam pranka zrobiłam. Ej, nie, tak serio.